Siemaneczko, tu HihIPolcia. Dzisiaj nagrywamy film Back to School, bo prosiliście mnie o tym w komentarzach. I dzisiaj pierwszy film, no o to mówię.
Chyba o to.
<laughs>
<laughs>
Dzisiaj jest chyba pierwszy film bez cięć, <laughs> więc
Spróbujemy taki format, zobaczymy, czy to w ogóle ogarniemy.
dobra. Dobra,
Może być zabawnie, znając Polkę.
no to zaczynamy, myślę, że od zeszytów pokażę Wam. Pierwszy zeszyt,
Myślałam, że chyba od plecaka.
nie od zeszytów, my to robimy po hihi polciowemu. Pierwszy zeszyt to jest taki z napisem ESA, a tutaj jest napisane REL. <laughs> Patrzcie tutaj, takie malutkie. I to jest zeszyt do matematyki.
Co?
Co?
Nie wiesz, do jakich przedmiotów masz jaki zeszyt, bo nauczyciele dopiero powiedzą, więc to jest taki techniczny zeszyt, w którym idziesz i nie piszesz nic, tylko go masz. Taki jak sztuczne owoce i warzywa w śniadaniówce.
Mega fajnie. Dobra. I teraz kolejny malutki zeszyt.
No ten już jest prawdziwy.
3, 4.
Czekajcie.
Bambik do potęgi. <laughs>
O, cała Polka. Matma.
No, mega ładny. I to też jest do matematyki.
No tamten nie jest do matematyki. No co ty ściemniasz?
Boże, dobrze. Mamy jeszcze taki jeden duży.
Nie wiadomo do czego.
I on jest do, nie wiadomo do czego, ale jest ładny.
Przynieś może resztę tych zeszytów, które masz.
Trzeba ściągnąć tą naklejkę.
Nie wiem, czy trzeba.
<laughs> Dobra, kolejny.
Żebyś wiedziała, gdzie...
To jest chyba najładniejszy zeszyt. Zobaczcie. On jest przepiękny.
Love what you do.
Dobra, i teraz mam jeszcze, doszła mi przyroda, a więc...
Czy biologia? Cholera wie.
No.
Jak to się nazywa?
Nie wiem.
No dowiesz się na zajęciach.
Dobra, więc mamy zeszyt do...
Dobra, to do jakichś ciekawszych, przyjemniejszych rzeczy, tam zeszyty.
Dobra, nie potrzebujemy zeszytów, będę pisała na kartkach.
Gadżet number one. A, to znowu myślałam co innego. <laughs>
<laughs> Plecak. Patrzcie, jaki jest ładny plecak. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. On jest przepiękny.
No, zwłaszcza dla chłopaka jest ideolo.
No, dla chłopaka może nie, ale piękny. I wiecie, co jest najlepsze? Że kupiliśmy taką malutką śniadaniówkę, że zmieści się tu, do tego małej kieszonki.
No i Pola nie będzie jadła. <laughs>
Dobra! I do tego plecaka spakujemy książki.
Ale plecak serio jest fajny. Taki z gadżetami, na bidony.
Zobaczcie, tutaj jest zamek, nie wiem, czy to widać, zamek z kwiatuszkiem.
Ciekawe, czy będzie się wygodnie nim otwierało.
Pewnie tak. No, jest brązowy w środku.
Przegródki, na laptopa, chociaż u Was jest tablet w szkole, nie?
A i tak tam mogę tablet włożyć.
Stój i podziwiajcie. <laughs> Dobra, kolejne.
Nie no, pokaż teraz to, co jest najlepsze.
Czyli?
No tą wisienkę na torcie.
A! Dobra, słuchajcie, mam nowe nożyczki. <laughs> Żartuję. Mam nowy piórnik, zobaczcie. Czemu on jest taki tłusty? Czekajcie.
To jest bez cięć.
Czekajcie. Cięcie!
Nie ma cięć.
Dobra, nie było tematu, wcale nie był tłusty. Czemu on jest taki tłusty? Dobra, nie wiadomo. I zobaczcie, jaki on jest gadżetowy. Patrzcie, tutaj.
Ciekawa jestem, czy w ogóle będzie można ten piórnik mieć. Na przykład na matmie.
Patrz, tutaj temperuwa.
To jest piórnik MacGyvera. Wiesz, kto to MacGyver?
Nie.
On pociąg potrafi rozbroić z wykałaczką.
Dobra, nieważne, mama ma jakieś schizy, dobra. Tutaj mamy temperóweczkę. Tutaj mamy gumki, na gumki, przegródkę.
Pokaż, pokaż, czy chociaż gumka, jedna z gumek, którą posiadasz, tu się zmieści.
To jest gumka do długopisów.
No, brawo. <laughs> Pasuje.
No, ale ja mam taką jedną, która pasuje, więc proszę mi tu nie gadać.
Mhm.
Gumeczki. Tutaj jest... Uwaga, gdzie wypadnie? O!
Oh.
Tu.
<laughs>
Okej.
A jak ktoś będzie siedział obok?
<laughs> No to będzie miał problem. Dobra, mamy takie na ołówki.
No dobra, to wkładaj. No wkładaj od razu, no kto to potem będzie drugi raz robił?
Aha, dobra.
No już jak nagrywamy, to nagrywamy i sprzątamy i już, no.
Czekaj, to? Dobra, i niam, niam.
A tu teraz hit, nie wejdzie ołówek. Bo jest za krótki, nie?
Czekaj. Czekajcie, może zrobimy jednak to cięcie. O, weszło! Magic.
Dobra, ołówki. To ten może tutaj do tej mniejszej tej. No ale to długopisy od razu tu włóż.
Ale długopisy tu się...
Co ty kredki będziesz nosić?
No tak. Ale długopisy się nie zmieszczą.
To jest piórnik MacGyvera, wszystko się zmieści.
Jakiego znowu MacGravera?
Dobrze, pięknie. I jestem zadowolona. To nie jest taki chłopczycowy piórnik. To nie jest taki chłopczycowy piórnik?
Nie wiem. Nie. Dobra. I najlepsze pokażę na końcu. Tutaj można się podpisać i...
No raczej trzeba.
Tutaj można schować kredki.
Leń, tak, no i pisaczki, jesteśmy dzidziutkami. Nie.
A ja mam kredki!
Wkładaj, ale nie będziesz kredek, do szkoły się nie nosi już kredek, kobieto. Ile ty masz lat?
Słuchajcie, patrzcie.
Cały zestaw kredek.
Dobra, w domu zostają kredki. Pola, serio?
Ale spróbujmy włożyć.
Nie, to jest na te gadżety. Proszę, nie.
Widzisz, mieści się.
Wspaniale. Na szczęście. Pola, proszę, to nie ma drugich takich piórników. To Pola, ale weź się nie wygłupiaj.
Dobra.
No co to jest, kurczę pieczone? Kredki. Jeszcze kolorowankę sobie weź do szkoły.
Dobra. <laughs> Dobra. Dobra. Mamy...
Dobrze, otwórz jeszcze raz tam z tyłu. Nie no, serio, bo on jest fajny, ten piórnik, jak ktoś lubi. Dobra, i teraz co za tłusta plama?
No właśnie nie wiem.
O, w piórniku we środku, w środku w...
Nie wiem.
Ale poczekaj, daj to środku.
Ale teraz pokażę wam najlepsze.
Ale możemy, nie. Najlepsze na koniec. Możemy, o, pięknie. I może, mamy tu życzenie, można sobie pomyśleć, rozumiecie to? Patrzcie, tu jest lampa Aladyna. Codziennie przed lekcją.
Patrzcie, co mamy.
Życzenie. Co to jest?
Korektor.
A to wolno używać? Ej, ładny taki różowy.
No, ciekawe, co on robi na różowo.
Różowy. Na pewno.
Dobra. On się tu zmieści? Zmieści.
No nie zmieści się.
Gumki.
Tu już te gumki włóż.
Zmieści.
Dobrze. I to jest całe wyposażenie piórnika. Dziękuję, nie tańczę.
No nie mieści się.
Co się nie mieści? Pokaż, które to musisz które, ojej, no to jest taki piórnik, co się nic nie.
A, to się nie mieści.
O Boże.
A czekaj, a to się zmieści? Jezu, wszystko się już powywracało. No. Nie elegancko.
Nie no, to wyjmij, bo to się nie mieści.
I dobra.
No popatrz, jak to się mieści! O czym mówisz?
No mieści się.
Wyjmij to! To się nie mieści!
Mieści się.
Pola, nie mieści się.
Mieści.
Dobra, widzowie. Czy to się mieści?
No mieści.
Czy to się mieści, widzowie?
No mieści, nie widzicie?
Pola, to się nie mieści.
Dobra, nieważne. Teraz najlepsze.
Tam masz kieszonki.
Dobra, teraz najlepsze. Na to czekaliście. Ja czekałam. Patrzcie. Nauczyciele mnie za to zabiją. Kalkulator! <laughs>
No, ciekawe, czy to w ogóle... <laughs> No. Dajcie zna...
Powiem, że to jest taki kod, że to jest piórnik na kod, tak mi powiem.
A to kłamstwo jest?
No ale i tak, bo zobaczcie, jak nie nacisniecie on, no jak nie naciśniecie on, to wtedy nic się nie dzieje, więc po prostu powiem, że to jest rozładowane.
Przecież to jest kłamstwo.
Ale to jest rozładowane, zobacz. O, jednak nie.
<laughs> Dobra, słuchajcie, a wy? Może jakieś książki, podręczniki czy coś, no ale wiecie, jest 1 września, to jeszcze nic nie mamy, nie kupiłyśmy. Znaczy zamówione jest, ale nie zdążyło przyjść. Brawo my.
Dobra, teraz pakujemy do piórnika.
Zrób cięcie.
Przecież to jest plecak.
No mówię, ale zrób cięcie, żeby włożyć.
Nie, miało być bez cięć.
A
Ale to chcesz...
to zrobimy drugą część.
Nie, no bez przesady, masz trzy rzeczy tam, trzy sztuki. Ładuj to. Ale nie, no serio, wyjmij sobie. Pola pakuje plecak.
Do Boże!
O, no do kieszonki. O, i teraz jest piórnik idealny.
Widzisz, teraz się nie mieści. Teraz się nie mieści.
To człowiek potrzebuje tylko do szkoły. Ołówek, długopis, nożyczki, dziękuję, nie potrzebuję nic więcej.
O, nie.
Przytrzymać ci? Ty, a ten plecak tutaj na filmie wygląda tak dużo, żebyś się do niego zmieściła. Serio, bo nie, nie możemy!
Możemy spróbować. Ej, a może tu, patrz, może tu... Nie, jednak nie. Nieważne.
Tam na bidon jest, pokaż, to jest ukryte na bidon, że się nosi bidon.
Tu?
Jest ukryte na bidon, patrzcie jaki gadżet.
Ale mi się tu nie zmieści.
Tutaj sobie włóż te wszystkie swoje gadżety. Ej, no to, że ten plecak ma tą część akurat, to jest sztos, nie?
Jakie gadżety? Jaką?
No tutaj takie zameczki, siateczki, inne takie na legitymację, na coś, to jest spoko, nie?
Czekaj, gdzie to włożyć?
A za tą siateczkę może, co?
Tu?
No, albo za gumeczkę, no. Będziesz pamiętać, gdzie to będzie?
Nie.
A, no.
Dobra, zeszyciki.
Ale nie, to jutro po luniu masz tylko wziąć zeszyt do matematyki. Bo reszty to dopiero wam powiedzą nauczyciele, który duży i mały do matmy i tylko nie pozaginaj rąk.
No to pakujemy!
<laughs>
Ja zawsze jak wkładam do plecaka, to zaginam rogi, więc whatever. Już myślałam, że się nie zmieszczę.
Ideol. Nie, nie ten, kochanie, małe dwa i tyle.
Bambik do potęgi.
Dobra, okej.
<laughs> Pan mówi takie, no pokażcie swoje zeszyty, a ja...
I wszystko jasne.
<laughs> Dobra.
Dobrze, zapinaj. Tablet jeszcze. A jest w ogóle naładowany?
Nie wiem, chyba nie.
No to trzeba naładować.
Chyba go zostawiłam w szkole.
Przecież dziś nie miałaś go w szkole.
<laughs> No tak. No dobra. No to możecie w komentarzach ocenić, jak podoba Wam się mój plecak i moje wyposażenie do szkoły. <laughs> A ja już kończę. Zobaczymy się w następnym filmie. No to co? Nara!